W czasach świetności Movie Star Planet powstawało mnóstwo kanałów związanych z Movie Star Planet. Nawet jeżeli nie byliście zainteresowani Movie Star Planet, to z pewnością byliście zainteresowani Movie Star Planet. Z pewnością obiło Wam się uszy Movie Star Planet. Z pewnością obiło Wam się uszy parę znanych ników, bądź parę znanych ników, bądź Wasz wzrok przyciągnęły parę znanych ników, bądź byliście zainteresowani Movie Star Planet. Obecnie jednak bardzo niewielu z tych youtuberów kontynuuje swoją przygodę z Movie Star Planet. Takie twórczynie jak Tori, MVP czy pamiętamy bardzo dobrze, pomimo iż dziewczyny sprywatyzowały swoje filmy.
Anecior streamy.
Niektóre omawiane kanały będą kontrowersyjne, niepokojące lub kontrowersyjne lub niepokojące lub pokojące lub wyróżnią się naprawdę niestandardowym kontentem. Aneta, bo tak na imię miała właścicielka kanału, swój content opierała głównie o teledyski, a także przeróbki polskich kabaretów w Movie Star Planet.
Anecior streamy.
Można by więc pomyśleć, że to kanał jakich wiele, ale zaufajcie mi, nic bardziej mylnego. To, czym wyróżniał się owy kanał, to nietypowa tematyka, ponieważ Aneta na każdym kroku podkreślała swoje patriotyczne poglądy. Niestety, kanał ten ma również swoją ciemniejszą stronę, gdyż niejednokrotnie przelewała swoje poglądy na tworzone teledyski, pod które bardzo często wybierała piosenki nacechowane politycznie lub kontrowersyjne.
Anecior streamy.
Bardzo dokładnie pamiętam jej teledyski do takich piosenek jak
Jestem czarnuchem.
Jestem czarnuchem, jestem czarnuchem, jestem czarnuchem, teraz to wiem. Dobra energia, energia dobra, dobra energia, pompuje krew.